Co to jest miłość w rodzinie? Rodzina powinna się dogadywać, nie kłamać, mówić prawdę. W sumie to miłość w rodzinie jest bardzo ważna. Wtedy rodzina jest rodziną.
Miłość do rodziny to satysfakcja, że razem spędzamy czas.
Miłość do rodziny to spędzanie razem czasu, granie w koszykówkę, chodzenie wspólnie z psem na spacery.
Miłość w rodzinie to częste rozmowy, okazywanie sobie uczuć oraz żyć ze sobą w zgodzie.
Miłość w rodzinie to radość.
Dla mnie miłość w rodzinie to wspólne spędzanie czasu, pomaganie w obowiązkach domowych, robienie smakołyków, pomoc w opiece nad młodszym kuzynostwem i miłość to po prostu ciepłe i miłe zwracanie się do innych.
Dzięki miłości naszych rodziców jesteśmy my, Kuba i Błażej. Za co kochamy się wzajemnie, darzymy się zaufaniem, wspieramy się oraz jesteśmy wdzięczni za tak wspaniały dar, jakim jest nasza rodzina.
Tata mi daje czasami spawać i ja, i ja się mu przyglądam, co on robi, przez co się uczę.
Granie razem z Maćkiem na Xboxie i, i bawienie się z kuzynami i kolegami.
Pomaganie sobie.
Jeżdżenie rowerem, pływanie w basenie, pomaganie tacie w garażu, pomaganie mamie przy różnych y, obowiązkach domowych.
Razem pływ, czasami pływamy na basenie, jeździmy na rowerze i spędzamy miły czas.
Przytulanie się.
Miłość w rodzinie buduje, a niezgoda rujnuje. Jak w domu jest miłość, to nawet cała rodzina w jednej misce się wykąpie. Jak nie ma miłości, to przy czterech łazienkach będą się kłócić.
Za pieniądze zaspokoisz swoje przyjemności, ale nie kupisz za to miłości i rodziny.
Czym jest miłość w rodzinie? Według mnie jest to bardzo silna więź łącząca członków rodziny. Opiera się ona na zaufaniu, wspieraniu, wzajemnej akceptacji i przede wszystkim miłości.
Dla mnie miłość w rodzinie to poczucie bezpieczeństwa. Bardzo zależy mi na rodzinie.
Miłość rodziny to wsparcie z jej strony, pomoc i wiara we własne siły. Sprawi- sprawią, że można osiągnąć coś, o czym marzysz. Gdy płaczemy i gdy się śmiejemy. I wszyscy wokół ci pomagają, to jest właśnie miłość w rodzinie.
Bardzo lubię spędzać z nimi wolne chwile. Kocham swoją rodzinę.
Miłość w rodzinie to przebywanie i rozmawianie ze sobą, dzielenie się swoimi przeżyciami i emocjami oraz wzajemne zrozumienie.
Dla mnie miłość w rodzinie to wspólne posiłki jedzone przy jednym stole, wspólne spacery prawie każdego popołudnia, zabawy z młodszym bratem, wieczorne czytanie książek i rozmowy z siostrą, kiedy leżymy już w swoich łóżkach.
Miłość w rodzinie to wzajemny szacunek i zaufanie, poświęcanie czasu i uwagi najbliższym oraz słuchanie tego, co dzieci chcą nam powiedzieć.
Miłość w rodzinie to wspieranie się, pomaganie sobie nawzajem, popieranie w tym, co robisz, współpraca, równość, wygłupy, rozśmieszanie, oczywiście pocieszanie. Naprawdę kocham swoją rodzinę.